Cześć wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj z Pvpwars Skyblock. Troszkę się zmieniło, troszkę kasy już mam, szybko się kasy zarabia na tym trybie, znaczy na tym Skyblocku. Według mnie nawet fajnie. Jedynie co mi się udało dropnąć to tutaj tego, co automatycznie dropi tam. W ogóle się go bierze. Nawet nie wiem, jak on działa tak naprawdę. A wodę potrzebuję jakąś. Nie wiem. Ona mi nic nie daje. Jak ktoś wie, o co chodzi z nim, na pewno by wiedział, jakbym powiedział po angielsku. Dobra. Coś z 2, 9, dobra tam. Ogarnę, tak jak inne rzeczy. Wszystko to się da ogarnąć. Tutaj porobiłem ekspiarek trochę. Na razie inaczej nie mogę ekspić, bo potrzebuję chesta. Żeby to automatycznie do chesta szło. Tutaj by był chest. I by te wszystkie, co tu by były na tej półpłytce, by nie spadały po prostu do hoppera, tylko do chesta od razu. I tak samo tutaj. I tak samo z tych wszystkich stron. Ja bym to zrobił, to po prostu by się zabijały i automatycznie do chesta by spadały. No ale tego nie mogę dropnąć, ani nie mogę nigdzie kupić. Na razie to dlatego jest z jednej strony i sobie po prostu do chesta potem to sprzedaję tabliczką. Tutaj jeszcze zrobiłem taki spawner, no, ekspiarkę taką inną trochę. No, sobie mieczyk wezmę. Może tam mało jest tych mobów, ale no ładnie się dropi. Tutaj do hoppera w razie czego wziąłem, to chociaż ten 10% może mi wpadnie. Jakbym dał więcej tych mobów. O, bleziki. Przy okazji sobie expa nabijam. Skills. Jakieś było przed chwilą, że dostałem ten set może. Bo coś próbuję zrobić. Ulepszyć sobie jedną rzecz. Tą chciałem ulepszyć. Ładnie, ładnie.
Ulepszymy wszystko na maksa, żeby to było. Może jakieś live'iki się pojawią. I daily. Bo aż mi zlagowało. No dobra. Tutaj się pobawiłem. Chciałem tylko ulepszyć. Pójdziemy chyba pokopać trochę. Albo coś pobudować. No nie, jednak pobudować. Bo tak w 10 minut tu nie ma co zrobić za bardzo. Tylko wszystko sprzedamy. Tutaj, tutaj. I blazy. Słabe, słabe. Powiem wam, jak mówiłem tam o tym kopaniu w ostatnim odcinku. To są lepsze itemy do kopania. Sobie tylko tu zostawię ten mieczyk. Oni taki mam na razie kilofik do kopania tych surowców tam. Troszkę jest noc. I dlatego mi się ziewnęło. Shop. Zrobimy tę farmę do końca. O. Dobra. To kończymy je. Zrobię takie małe, bo się nie opłaca mi robić taki duży, bo potem tak muszę wejść już innymi kontami. Gdybym sobie awczył. Się to zrobiło, ale pierw, tak jak mówię, chesta potrzebuję. I potem można pracować z chestem. Bo to tak to nie ma sensu, że co chwilę będę sprzedawał, a tam będzie mi się magazyn. I tak. Drugi ten chest jest. Tak ogólnie, żeby go kupić za kasę. Dlatego wolę go dropnąć. Chyba szybciej będzie. Jak go dropnę. <laughs> Kurde. Chyba na taką wysokość to będzie. Bo tutaj dwa jest. Nie, jeszcze jedna. Żeby to ładnie wyglądało.
Kurde, ten chest naprawdę by się sprzedał, bo to dobra rzecz. Ogólnie moja kasa to ładnie, ale to jest z takiej główki. Dropu mi chyba najwięcej kasy, ile mogę dropnąć. Ale tak bym zarobił na kopaniu. Może sobie dzisiaj live'ik odpalimy. Żeby to jakoś podciągnąć. Jak ktoś jest chętny, to może napisać w komentarzu. Możemy pograć. Spoko by było, jakby więcej ludzi było do grania. Bo to wiele lepiej się gra tutaj z więcej osób. Znaczy, jak to lubi. Mi jest obojętnie. No ale jeszcze zobaczymy, czy live będzie. Podejrzewam, że nie. Ale jak skończę już ten miesiąc nagrywania odcinków, no to live'iki będą. No nie będziemy wszystkiego robić teraz. No ale kurde, sam ten mob, no mob coinsy potrzebuję. Ale szybko dropi, bo tu dropi. Tu trochę tego jest, ale może tu ustawimy. To jest jeden chunk. Ale wiem, że chyba na jednym chunku jakoś coś się dało postawić więcej. Dobra. Zaraz tu coś wymyślimy. Spokojnie. Kupimy te stack 35. 32. O, chyba na tym jest. Co jest? Tu sobie jednego bym dał na dole. To się bardziej opłaca jak dla mnie, nie wiem. Żeby one były symetryczne. Akurat do tej lawy niech spadną. Złoto, emki.
I co jeszcze było? Złote MK i żelazo chyba, nie. Nie wiem, muszę zobaczyć. Może być trochę dzisiaj taki zamulony ten odcinek, bo późno nagrywam. Późno w nocy. Tylko nawet nie wiem, co ja mówię. <laughs> No ale jak zwykle. Tak, i jest na 4 podzielone. To jakby sobie to muszę rozdzielić. No dobrze, dobrze. To 15 tu dodam. 16. I to ulepszymy na 80 milionów. Tak się robi kasę. No, mówiłem, że wszystko na jednym czanku pójdzie. Dobra, teraz diamenty. A nie, nie, nie. 16, no to jedno musi zostać. Ulepszymy na diamenty tu. 16. Minus 1. I złoto. No i tutaj jedynie, że damy ten. Albo zostawimy takie, ale nie. Nie wiem, czy się opłaca zmieniać. Nie wiem. Zostawimy na razie, tak? Ojej. W ogóle to tam idzie tam, gdzie ma być? Się zatrzymuje jak zwykle gdzieś. Nie, bo to jest taka zabawa, że ta woda jakoś nie działa. Patrzcie, już tego jest. Tak. No nic, ja się z tym pobawię. Widzieliście, kasę już trochę zarabiam. Tak 10 minut to nie można dużo pokazać, ale już wiecie, szybko się kasę zarabia przez 2 dni. Tak naprawdę 3 dni. Już można tyle zarobić, jak się gra. Kopać można. Zapraszam na ten serwer. Fajny jest. I to było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.